Członek partii musi walczyć o swój punkt widzenia, bronić go, gromadzić swoich zwolenników i wprowadzać swoje propozycje w życie. Członkowie partii powinni rywalizować o to, kto może bardziej popchnąć partię do przodu, a nie o to, by sekretarz przyszedł i wyznaczył zadania, a wszyscy byli zmuszeni do ich dobrowolnego wykonania. Partia to wspólna sprawa. Rywalizujemy ze sobą. Jeśli jesteś lepszy w jednej rzeczy, oznacza to, że twoja pozycja wygrała. Mi poszło lepiej, udało się, moje stanowisko wygrało. A jutro jest trzecia osoba, czwarta osoba. To jest bardzo dobre. To się nazywa rywalizacja od słowa gorliwie walczący o wspólną sprawę. Rywalizacja w przeciwieństwie do konkurencji, która oznacza walkę przeciwstawnych interesów, jest walką o wspólny interes. Jeśli ty rozwiniesz partię, ja też na tym skorzystam. Jeśli ja będę mógł rozwijać partię, ty również na tym skorzystasz. Wszyscy na tym skorzystają, ponieważ partia walczy o sprawę klasy robotniczej. Pracownicy w partii, zwłaszcza w organach zarządzających, powinni stanowić większość. Proletariat musi stanowić większość w partii, nie tylko na dole, ale także w organach zarządzających partią. I to nie tylko formalnie, ale ten proletariat musi być doświadczony i wyszkolony. Z doświadczenia wciąż małej rosyjskiej partii robotniczej muszę powiedzieć, że była to już trzecia fala, kiedy wyrzuciliśmy z naszej partii tych, którzy nie chcieli uznać wiodącej roli robotników w partii. Wtedy poczuliśmy, że naprawdę nawiązujemy kontakt z klasą robotniczą. Ci, którzy zostali poddani czystce, prawdopodobnie nie do końca rozumieli, na czym polega rola inteligencji. Zanotowałem sobie słowa Lenina. Studiujcie komunizm, ale nie popadajcie w rutynę. Lenin miał na myśli, że czasy się zmieniają, zmieniają się zadania stojące przed partią. Powstają nowe zadania, bardzo duże, i musimy je rozwiązać. Musimy więc nauczyć się je rozwiązywać, a nie zatrzymywać się w rozwoju i mówić: zobaczcie, zrobiliśmy tak wiele. To jest pierwsza rzecz. Po drugie, niektórzy towarzysze mogą powiedzieć: my wygraliśmy wojnę. Wiemy co i jak, nie uczcie nas, poradzimy sobie ze wszystkim. I wtedy ponoszą porażkę, bo to znaczy, że przeceniają oni swoje możliwości. Jednocześnie nie zdają sobie sprawy, że muszą rozwijać się wraz ze zmieniającą się sytuacją. Lenin nazywał takie przechwałki komunistycznym cwaniactwem. Czy partia, którą stworzył Lenin i o którą zawsze walczył, spełniała wszystkie powyższe warunki? Tak, co więcej, były one nadal przestrzegane przez towarzysza Stalina, kierującego się tymi właśnie zasadami.